Cześć robaczki! Nowy dzień, nowe możliwości. Dzisiaj jeden z Waszych ulubionych filmów, a mianowicie keto jadłospis. Oczywiście w filmie pokażę Wam 1, 2, może 3 przepisy, a cały jadłospis będzie w opisie filmiku poniżej i możecie również zapisać się do newslettera na naszej stronie www.strefaprzemian.pl. Tam dostaniecie 7-dniowy jadłospis. Będzie on bardziej na dietę niskowęglowodanową niż ketogeniczną, ale jeżeli macie ochotę spróbować, to również zostawię link w opisie filmiku. Tak jak zawsze, jeżeli ten film Wam się podoba, to poproszę o łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Przycisk jest gdzieś tutaj poniżej i możecie też mnie obserwować na Instagramie. Tam teraz 2 razy w tygodniu wrzucam nowy filmik z przepisem, między innymi z tym przepisem, który pojawi się w tym filmie, więc koniecznie tam zaglądajcie. Bez zbędnego przedłużania przechodzimy już do filmu. Pomyślałam też, że pewnie macie już dość moich omletów <laughs> z chorizo, także dzisiaj będzie wersja śniadania na słodko. Pokażę Wam też to śniadanie z innej perspektywy, jak to nagrywam na Instagram. Myślę, że może to być również ciekawe, więc będą różne tutaj klatki z różnych perspektyw, będziecie mogli to sobie zobaczyć. Także zaczynamy dzień od śniadania, a na śniadanie będą naleśniki na słodko. No dobra, naleśniki są gotowe. Trochę inaczej było to wszystko nagrane, więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. Tak, to śniadanie ma więcej węglowodanów niż jadłabym zazwyczaj, ale możemy to bardzo łatwo wyrównać później w ciągu dnia przy drugim posiłku, zadbać o to, żeby był już dużo bardziej taki tłuszczowy niż tutaj węglowodanów nie ma wprawdzie bardzo dużo i ja już teraz spokojnie mogę zjeść takie naleśniki i nie wypadam z ketozy, ale dla tych, którzy na przykład zaczynają dopiero tą przygodę, to rzeczywiście w tym drugim, trzecim posiłku bym zadbała o to, żeby już tych węglowodanów było bardzo mało. A teraz pozwolicie, No dobra, zanim będziemy kontynuować ten film, to po pierwsze mam nadzieję, że Gustaw usiądzie i nie będzie specjalnie nam przeszkadzał w tej rozmowie. Po drugie, jak pewnie za chwilę zauważycie, mam inny kolor trochę włosów i domyślicie się, że zapewne ten film nie był nagrywany w ciągu jednego dnia. To nie szkodzi, bo to nie jest mój dzień jedzenia, tylko keto jadłospis i na celu mam Wam pokazać po prostu śniadanie, jakąś tam przekąskę i obiad, a cały jadłospis i tak macie w opisie filmu. Ale chciałam Wam trochę wytłumaczyć, co się wydarzyło, dlatego że nie ukrywam, że mnie to bardzo dużo kosztowało stresu, energii i jeżeli będę się wydawała trochę nieswoja na tych następnych filmach, to właśnie dlatego i też przyznam szczerze, że nie do końca byłam przekonana, czy ja już jestem gotowa na to, żeby zacząć z powrotem nagrywać. Właściwie minął tydzień, ponad tydzień od czasu, kiedy nagrałam śniadanie, te naleśniki. I dopiero dzisiaj wyciągnęłam kamerę, aparat, żeby kontynuować ten film. Jeżeli znacie już mnie trochę, a myślę, że już trochę mnie znacie, to wiecie, że mam dwa psy, które są dla mnie absolutnie całym światem. Myślę, że nie każdy jest się w stanie do tego odnieść. Wiem, że niektórzy się z nas śmieją, gdy mówimy, że traktujemy nasze psy jak dzieci, ale jesteśmy z nimi niesamowicie związani. I był film, w którym ja mówiłam o swojej depresji i o tym, jak ogromny wpływ na to, że sobie z tą depresją poradziłam, miał mój starszy pies Freddy. Freddy jest bulldogiem francuskim, Gustaw zresztą też. No i rzeczywiście niestety ta rasa ma to do siebie, że są pewne problemy zdrowotne. W maju zeszłego roku Freddy miał pierwszą operację na odcinek szyjny kręgosłupa ze względu na to, że wypadł mu dysk. Była to dość poważna operacja, dla niego cały proces był bardzo bolesny, bardzo uciążliwy. I niestety w zeszłym tygodniu, dokładnie w sobotę, ta sytuacja się powtórzyła. I gdy dzieje się coś takiego, że wasz pies, czy w ogóle członek rodziny jest w bólu, cierpi, a wy nie jesteście mu w stanie pomóc, to wszystkie te rzeczy schodzą trochę na drugi plan. I tak właśnie też było ze mną, z Instagramem, z YouTube'em. To jakby po pierwsze nie było istotne, a po drugie, no będąc w takim nastroju, w jakim byliśmy, Nie miało to zupełnie sensu. Freddy miał operację, już drugą operację w niedzielę, tydzień temu. Operacja przebiegła prawidłowo, natomiast przez wzgląd na to, że jest to już druga operacja, też na odcinku szyjnym też wypadł mu dysk, no to dochodzi do siebie już dłużej i te takie dolegliwości bólowe towarzyszyły mu przez cały właściwie pierwszy tydzień. Dopiero teraz, zmywarka, dopiero teraz zaczyna być lepiej. Nawet na tych filmach treningowych, które widzicie ostatnio, pewnie trochę widać po mnie, że nie jestem do końca w formie. Nas to kosztuje bardzo dużo energii takiej psychicznej, ale też fizycznej, bo wiadomo, nie wysypiamy się tak jak zawsze. Bartek śpi przy Fredim na podłodze, bo niestety Freddy teraz obecnie jest cały czas w klatce tej kenelowej, ze względu na to, że rehabilitantka powiedziała, że niestety, ale przez pierwsze 4 tygodnie po operacji no ten ruch musi być ograniczony do minimum, a wbrew temu, co się wielu osobom wydaje, jest to bardzo, bardzo energetyczna rasa i nie jesteśmy w stanie też go tak powstrzymać przed tym, żeby nie biegał po mieszkaniu. Dlatego zaleceniem jest właśnie ta klatka kenelowa. I wiem, że ten film będzie trochę inny i trochę dziwny i że to nie ma nic wspólnego z keto jadłospisem, więc jak najbardziej, jeżeli chcecie ten fragment przewinąć i przejść do obiadu kolacji, myślę, że dzisiaj będą burgery, albo po prostu chcecie skorzystać z keto jadłospisu, to jak najbardziej to zróbcie. Te posiłki też się mogą trochę powtarzać, powtórzyć w moim filmie, który będzie filmem o moim tygodniowym jedzeniu, czyli cały tydzień jedzenia. Ale chciałam się wytłumaczyć ze względu na to, że może zauważycie trochę inne zachowanie z mojej strony, że może nie jestem w najlepszym nastroju, może zauważyliście, że jest mnie trochę mniej też na Instagramie, więc chciałam tutaj się z Wami tym podzielić, dlatego że YouTube, Instagram, no oczywiście to jest duża porcja, duża część mojego życia, ale gdy dzieje się coś złego, gdy jest coś takiego, co sprawia, że członek waszej rodziny, a ja uważam swoje psy za część rodziny, jest w złym stanie, to wszystko inne schodzi na drugi plan. Dlatego chciałam tutaj to Wam powiedzieć. Mam nadzieję, że to jak najbardziej zrozumiecie. Jeżeli macie swoje psy, to Uważajcie na nie, doceniajcie je każdego dnia i dbajcie o nie, bo są to cudowne istoty. Zaraz się będę wzruszać, <laughs> dlatego że Freddy jest dla mnie naprawdę <laughs> jedną z ważniejszych istot na tej ziemi i jego cierpienie jest autentycznie czymś, co ja czuję i to działa w dwie strony, bo to o tym mówiłam w filmie o depresji, że on, mam wrażenie, czuje mój ból, a ja zdecydowanie czuję jego i on teraz jest priorytetem. Także bez płakania, zobaczymy się już teraz, jak będę przygotowywała obiad. No i co? I mam nadzieję, że ten film Wam się podoba. Jeżeli tak, to koniecznie dajcie łapkę w górę. Widzimy się później. No dobra, czas na obiad. Zignorujcie tutaj rum, nie zaczynamy dnia w ten sposób. Po prostu robiłam dla Was przepis, którego nie chciałam przez bardzo długo ujawnić i między innymi jest tam trochę alkoholu, ale to będzie albo wcześniejszy, albo późniejszy film. Zobaczymy. W każdym bądź razie przy keto jadłospisie, tak jak widzieliście, robię keto bomby, szczególnie na adaptacji one mega fajnie się sprawdzają. Natomiast teraz będziemy robili steka tak trochę, bym powiedziała, po azjatycku, ze szpinakiem i z tym, co akurat mi wpadnie w ręce i zdecyduję się tam dołożyć. Także mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodoba i tak jak powiedziałam, pełny jadłospis, bo często się o to pytacie, będzie na pewno w opisie filmiku. A teraz zabieram się za gotowanie. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście moją wiosenną aurę i mój zielony dres, ale przechodząc do rzeczy, ważna kwestia związana z tym przepisem, ja już tutaj zacznę sobie to przygotowywać, to taka rzecz jak marynowanie mięsa. Ja zamarynowałam już to mięso wczoraj sobie wieczorem, także planowanie jest bardzo istotne w tym całym procesie gotowania. I teraz pewnie trochę będziecie widzieć z tej kamery, trochę z takiej bardziej zbliżonej, żebyście widzieli, co tam gotuję. Zabieram się do dzieła.
Tutaj sobie najlepiej po prostu przeciąć to mięso i się specjalnie nie bawić. I ono było, tak jak powiedziałam, marynowane całą noc. Ja je teraz tylko i wyłącznie wrzucam na patelnię, podsmażam. Na drugiej patelni przygotuję szpinak, żeby jednak mieć troszkę tych warzyw, węglowodanów przy diecie ketogenicznej, przy adaptacji, bo potem może być tego trochę więcej. Ale że nie potrafię jednocześnie mówić i gotować, to musicie mi wybaczyć i przeskoczyć na chwilę na timelapsa. Przygotujemy szpinak. Szpinak bardzo traci objętość, więc spokojnie można zrobić takie całe opakowanie, najwyżej Wam go trochę zostanie. Ja z racji tego, że chcę, żeby to było bardzo dobre, to przygotuję to na moim ulubionym solonym maśle. Akurat mamy idealną końcówkę. Kiedyś się robiło w ogóle szpinak, znaczy kiedyś, dalej tak na przykład robi moja babcia z sosem beszamelowym i jest to mega, mega w smaku, ale niestety beszamel w wersji keto jakoś mnie nie przekonał, jednak musi być w nim zwykła mąka, ale jeżeli macie jakiś fajny przepis na keto sos beszamelowy, to dajcie znać w komentarzu, wtedy na pewno wypróbuję ten przepis, wrzucę na YouTube'a i jeszcze Was oznaczę, więc jak macie jakieś takie fajne sugestie, nie wiem, czy mnie tutaj nie gubi kamera, to koniecznie dajcie znać w komentarzach.
I tak wygląda gotowy, super ekspresowy obiad, jeżeli ma to się przygotowane no troszeczkę wcześniej. Także 3, 2, 1 i widzimy się przed drugą kamerą.
No dobra, obiad gotowy. Takie są moje trzy przykładowe posiłki, bo mieliśmy śniadanie, naleśniki, keto bomby i teraz taka obiado, kolacja. Dla mnie to by było w zupełności wystarczająca ilość jedzenia. Pełny jadłospis poniżej w opisie filmiku. A na dzisiaj to już wszystko i zdrowego odchudzania życzę Wam Ania. Na razie, cześć!